Adrian Zieliński, jesteśmy na moment przed galą fen trzydzieści siedem we Wrocławiu. Dzień dobry, Adrian.
Cześć, witam.
Widzę, że dzisiaj jesteś w dobrym humorze, nie zarżnięty wagą, chyba wszystko idzie dobrze.
Wszystko idzie dobrze i oby tak do końca.
No nie jesteś faworytem tego pojedynku, bo tam gdzieś wszyscy typują i mówią, że jednak Szymon Dusza ostały w kategorii siedemdziesiąt siedem kilogramów, bo myślę, że to głównie biorą pod uwagę w, w tym, co robi Szymon, bo tak naprawdę to ty masz więcej walk niż Szymon.
Yy, więcej mam walki, no i też <clears throat> sam wiem, co to znaczy zbijać tyle kilogramów i na pewno to nie działa na jego korzyść.
Zgoda. W czym upatrujesz swoje szanse? Bo tak, szybkościowo byłeś tym zawsze dobrym zawodnikiem, zawodnikiem z uderzeniem, zawodnikiem, który ma dobrą stójkę. Szymon Dusza, powiedziałbym, że raczej bazuje na takim zbilansowanym warsztacie. Co będzie, jak sprowadzi cię na przykład, jak będzie starał się wyeliminować tą stójkę?
Jak sprowadzi, jak da radę mnie sprowadzić, to będziemy się bić w parterze. Ja się czuję mocny w każdej płaszczyźnie, wszystko, wszystko mocno szlifuję, dobry mam sztab szkoleniowy i, i si-, czy si-, siłowo będzie może, może w pierwszej rundzie, ale ja sam wiem, jak, jak takie cięcie wagi z tyle kilogramów, jak to działa i, i wiesz, no i ja też nie, nie jestem taki mały, ja y, może też upatrują to <clears throat> ludzie w perspektywie moich wcześniejszych walk, ale ja na przykład z, z osiemdziesiąt dwa kilo w miesiąc schodziłem do sześćdziesięciu sześciu kilo i, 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 i du-, mocno też to zdrowiem, y, przypłacałem, a biłem się po pięć rund, po pięć minut i to też nie z byle jakim przeciwnikiem, w sumie dziesięć rund mam z nim zrobione, pięciominutowym. I to też, y, też mnie to bardzo dużo kosztowało, a mimo to byłem w stanie, y, się zregenerować i, i bić się z nim, postawić mu opór, y, mówię o Rudku, a, a teraz, y, wiesz, teraz będę w stu procentach sobą, be-, bez tego za-, zarzynania się i, i, i dopiero pokażę d-, swój, y, prawdziwy potencjał, bo wszystkie te, te, te ostatnie walki, z-, to przynajmniej z dziesięć, to, to, to obywały się moc-, mocnym, mocnym zbijaniem wagi, tak jak już tu wcześniej mówiłem, aż wręcz za mocnym i niezdrowym i też można powiedzieć, że tak jakby trochę balansowałem na, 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 na granicy, na, na krawędzi, no.
Na krawędzi. No ja widziałem, bo niemalże przy jednym z wywiadów się wywróciłeś koło mnie.
No, dosłownie, a, a teraz we, wiesz, wyjdę i pokażę w stu procentach, w stu procentach pokażę siebie, bo też y, całe, całe, całe przygotowania, na przykład y, cztery miesiące ciężko nad czymś pracujesz, na przykład nad, nad siłą, szybkością i na przykład takie coś, takie, takie odwadnianie się dziesięć kilo na, na ostatnią dobę, czy, czy, czy tam osiem, no to, no to już potem, potem, potem nie wrócisz do siebie, nie, nie zregenerujesz się w stu procentach i można powiedzieć, że te treningi są tak jakby, wiesz, na, na marne, a teraz, a teraz czuję się, czuję się i czuję się mocny w każdej płaszczyźnie i, i teraz dopiero pokażę, na co mnie stać. Dopiero po tych trzydziestu, po trzydziestu jeden walkach teraz zobaczycie naprawdę prawdziwego ja, prawdziwego Adriana i mam nadzieję, że w końcu uwolnię swój potencjał, bo, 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 bo naprawdę też dużo mnie to kosztowało.
Prawdziwego Adriana?
No dla mnie to wie-, większą walką i większe wyzwanie było zrobienie wagi niż tak, niż, niż, niż wyjście do walki, a teraz, teraz trochę to zmieniłem priorytety i, i zobaczymy.
No ja pamiętam to zawsze.
Chciałem spróbować sześć sześć, chciałem spróbować siedem siedem, od razu powiedziałem dla Pawła, że albo siedem siedem, albo w tym roku nie walczy i od razu wieczorem była propozycja i, i co, no trzeba było to brać, no bo inaczej bym nie zawalczył, no. Nie mówię, że jeszcze nie będę próbował do tych siedemdziesięciu kilo wrócić, ale no zobaczymy jak teraz, zobaczymy jak to pójdzie, aż nie, nie wybiegam tak daleko myślami w przyszłość.
Chcesz zobaczyć dyspozycję, tak?
Tak, ale, ale, ale czuję się naprawdę dobrze i czuję się naprawdę mocny.
Ile ty miałeś walk w ogóle w siedemdziesiąt siedem, czy w ogóle miałeś?
Nie, to będzie moja pierwsza walka. A wszy-, a wszystkie poprzednie walki, nawet jak robiłem do siedemdziesięciu, no to robiłem po sześć osiem kilo w, w, w ostatniej do, w ostatnią dobę i, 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 i to się, to, i to się przekładało na, na, na moją dyspozycję, dlatego, dlatego teraz zobaczycie sami.
Sam jestem ciekawy. Szymon Dusza tak naprawdę chyba nie dość, że jest blisko, będzie pod presją kibiców, ale u ciebie też chyba spora ekipa przyjeżdża z Olsztyna, no bo tak, kibice Krystiana, kibice Adama Kowalskiego i jeszcze twoi kibice.
No, no zobaczymy, to k-, kawałek drogi jest, e, to nie, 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 nie robi mi, mi tam różnicy, tam z tego co słyszałem, to bilety dobrze się sprzedają, hala ma być cała wypełniona, też no będzie wie, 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 więcej kibiców raczej od Szymona Duszy, ale nie, nie robi to dla mnie problemu, bo ja już się biłem w różnych warunkach i, i biłem się i w amfiteatrze, i w kopalni, i w studiu, i na, na pełnych halach, i, na, i, w, i w szkole, wiesz o co chodzi. I, i tylko, i, i, i tylko mnie to mobilizuje do, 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 do dodania z siebie jeszcze więcej, a też fajnie będzie uciszyć halę Orbitę i Szymo-, kibiców Szymona.
Czekam na dobry pojedynek, Adrian. Sam jestem ciekawy twojego występu w siedem siedem, bo ja tak szczerze mówiąc zawsze myślałem, że będziesz w siedem siedem i to, to, to gdzieś tam, jak widziałem te twoje męki pańskie z zbijaniem wagi, to w końcu zawsze, zawsze tak sobie pomyślałem, niech facet zawalczy w naturalnej prawie wadze i, i co, zobaczymy, na co go stać.
No, musiałem, musiałem sto trzydzieści walk, żeby z, e, z, otrzeć się kilka razy o krawę, na, na krawędzi stanąć, żeby, żeby samemu dojść e, do takich wniosków i, i czuję, że, i czuję, że to jest to.
Dziękuję bardzo, Adrian.
Dzięki.